Siemaneczko, z tej strony Saper, naczelny złomiarz tego osiedla. Witam w mojej kapliczce, yy, kąciku zainteresowań. Kurde. Podano do stołu. Kurde. Są to karty graficzne G T X sześćset sześćdziesiąt Ti, które podobnie jak laptopa I B M, tak wiem, I B M, podrzucił Faryah, ale najpierw ogłoszenia parafialne. Wpadło piętnaście tysięcy subskrypcji. Dzięki. Wiem, że nie subskrypcje liczą się dla algorytmów YouTube'a, ale dla mnie te cyferki są dość ważne. No, widzę za tymi cyferkami ludzi, którzy po obejrzeniu jakiegoś materiału kliknęli subskrybuj, co jest bardzo budujące. Inne statystyki kanału też są całkiem dobre. Dzięki za odzew pod postem o O S dwa. Co do tego systemu, to muszę najpierw pożyczyć od was albo odkupić stację C D, bo z tymi dyskietkami to daleko nie ujadę. Dostałem już kilka wiadomości w tej sprawie, za co też dzięki. Od nowego roku staram się wziąć za robotę, jeśli o kanał chodzi, dlatego jestem mniej responsywny na Discordzie i Facebooku. Myślę, że postaram się ustalić jakieś konkretne dni tygodnia i godziny, kiedy będę dostępny. Na razie też nie proponujcie mi paczek ze sprzętem. Oczywiście bardzo dziękuję za takie propozycje, natomiast tematów na odcinki mam jeszcze całkiem duży stos. Te G T X sześćset sześćdziesiąt to karty graficzne o taktowaniu rdzenia dziewięćset sześćdziesiąt siedem megaherców oraz dwugigabajtowej pamięci V RAM. Bardziej szczegółowe parametry zna wujek Google, wspomnę tylko, że pochodzą z roku dwa tysiące dwunastego. Dla mnie są ciekawe, ponieważ można je połączyć w S L I, z czym mam pierwszy raz do czynienia. Na jednej z nich próbowałem odpalić Cyberpunka na Windowsie siedem. Ja, ponieważ pobieranie Cyberpunka trochę potrwa, można by coś przekąsić. Moją propozycją na dziś będzie hamburger i od razu zaznaczam, że żadna z firm, których produkty tutaj używam, mi nie zapłaciła, do wykonania którego przyda nam się kajzerka, mielona świńska łopatka, może być też dupa, kiszony ogór, cebula, sos ostry i tatarski. Ze składnikami nie ma co przesadzać, żeby się nie wypieprzało z tej bułki, z tego hamburgera. Cebula w piórka, ogór w plasterki, kajzerka na pół, świńska łopatka lub dupa na rozgrzany grill, można ją trochę przycisnąć. W tym czasie trochę tatarskiego na kajzerkę, tak bardziej na środek, trochę ostrego sosu, trochę rozgniecionych piórek z cebuli i ze trzy plasterki ogórka. Niestety górna pokrywa grilla mi się zepsuła coś. Gdybym miał sprawną górną pokrywę, to mięso byłoby gotowe dwa razy szybciej.
Zapomniałem jeszcze wspomnieć, że mięso było doprawione solą i pieprzem. Tutaj też nie ma co przesadzać z przyprawami. Mięso jest gotowe, kiedy po przyciśnięciu go łopatką i zrobieniu w ten sposób stawia wyraźny opór. Czuć, że jest zwarte. Wtedy zdejmujemy mięcho z grilla, kładziemy na naszym hamburgerze, po czym dość szybkim i pewnym ruchem za pomocą zwilżonego wodą ręcznika papierowego myjemy grill. Taka porada na gorąco jest bardziej skutecznie. Gdybym się postarał, doczyściłbym to do błysku, ale nie chce mi się starać. Składamy naszego hamburgera i rzucamy na grill, przyciskając. Hamburgera co jakiś czas przyciskając do grilla, opiekamy do chrupkości. To zawsze lepsze rozwiązanie niż mikrofalówka, bo moim zdaniem w mikrofalówce one robią się gumowe strasznie, a piekarnik albo grill, albo też żelazko są zdecydowanie lepszą opcją. Jeśli przywiera, to znaczy, że albo za krótko się piecze, albo grill był za mało ciepły. I oto on, nasz hamburger. Może nie robi jakiegoś wielkiego wrażenia wizualno-estetycznego. W każdym razie chrupiąca bułka, mięso w smaku podobne do tego z maka, głównie ze względu na sposób smażenia, cieplutki, pyszny. Mm. Góra mięcha, ogór i cebula, to jest to, co lubię. No w tym tempie to bym zdążył te hambuksy zrobić dla dziesięcioosobowej rodziny. Nie wiem, czy weszła jakaś aktualizacja, czy coś, w każdym razie Cyberpunk na Windowsie siedem przestał się uruchamiać w ogóle. Trochę lepiej było z G T A pięć, które na niskich ustawieniach działało pomiędzy osiemdziesiąt a sto dwadzieścia klatek na sekundę, a na wysokich trzymało się w granicach trzydziestu. Na koniec jedna z tych kart zamontowana w moim komputerze warsztatowym zaczęła sypać artefaktami, na co na szczęście pomogło podgrzanie pamięci oraz rdzenia hoterem. Ostatecznie więc zainstalowałem Cyberpunka na Windowsie dziesięć. Mój dawno nieodkurzany komputer warsztatowy już kiedyś omawiałem. Wspomnę tylko, że siedzi tutaj płyta główna z dwa tysiące dziewiątego roku, procesor z dwa tysiące dziesiątego, bez kitu będę musiał tu posprzątać, bo oblecha trochę, oraz dwanaście gigabajtów ramu typu D D R trzy. System siedzi na dwustupięćdziesięciogigabajtowym dysku S S D. Złożenie tego komputera nie wygląda może jakoś znakomicie, jednak wiadomo, jest to komputer warsztatowy. Chodzi o to, że często coś tutaj zmieniam, sprawdzam różne karty graficzne, rozszerzeń i tak dalej. Ułożenie tego w jakiś ładny sposób utrudniałoby tylko takie grzebanie. A tak z ciekawostek, to karta graficzna posiada LEDowe wskaźniki podłączenia zasilania, czy w zasadzie samych przewodów, nie wiem dokładnie jak to działa. Okej, poziom zagracenia wydaje się już być wystarczająco duży. Sprawdźmy więc, jak ten Cyberpunk lata na dziesiątce. Cyberpunka odpalam w oknie w rozdzielczości tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem w absolutnie najniższych możliwych ustawieniach. Nie zmniejszałem tylko skalowania rozdzielczości. O, tutaj widać przez chwilę było nawet i czterdzieści klatek. Kurde. Ogólnie jeżdżę jak kretyn, bo do dyspozycji mam taką klawiaturkę.
O, a to było dobre. Kuźwa. Nie wiem, co za szczególnie powiedzieć na ten temat, ale po wjechaniu do miasta też nie jest najgorzej. W porównaniu do siódemki, gdzie było sześć do dziesięciu klatek, tutaj jest dwadzieścia do trzydziestu klatek. No nie, no dobra, spada czasem poniżej dwudziestu. Chociaż wydaje mi się, że to też jest różnie, kurczę. Wczoraj jak testowałem, to praktycznie nigdy nie spadło poniżej dwudziestu. Temperatury też znośne, chociaż na procesorze mógłbym już wymienić pastę. Ups. Zdechło mi się. Tak, oczywiście, żeby uruchomić G T A, muszę dać mu trochę internetu. No bez kitu, za dużo miejsca to tutaj nie ma. Po co ja się użeram z tymi kablami, jak mam kartę Wi-Fi? G T A pięć domyślnie ustawiło się na natywną rozdzielczość monitora. Ustawienia dość wysokie. I bardzo dobrze to działa. Praktycznie przez cały czas utrzymuje sześćdziesiąt klatek na sekundę. Jednak nie to jest tematem dzisiejszego odcinka, a połączenie tych dwóch G T X-ów w S L I. Jedno, co mnie martwi, to bardzo wysokie zużycie procesora, przez które połączenie tych kart graficznych może za wiele nie dać. Podłączenie tutaj drugiej karty graficznej nie będzie prostą rzeczą, głównie ze względu na zasilanie, które i tak już dla tej jednej zrobione jest. No kurwa, jak jest zrobione? Hakersko? Nie. Na odpierdziel. Swoją drogą ciekawostka, swego czasu przedłużałem wszystkie przewody zasilacza. Dość skuteczne rozwiązanie, bardzo długo działało. No i myślę, że ten jeden dość niefortunnie nazwany zresztą zasilacz nie pociągnie dwóch kart graficznych, dlatego myślę o dodaniu tutaj drugiego niefortunnie nazwanego zasilacza, po jednym dla każdej z kart. Jego problem polega na tym, że posiada tylko jedną sześciopinową wtyczkę zasilania, a potrzebne są dwie. Karta będzie więc musiała... No wyłaź. Pierdolę. No jak ja cię wyjąłem wcześniej, kurwa, jakoś cię wyjąłem chyba. Poradzić sobie bez drugiej wtyczki zasilania. Nie róbcie tak u siebie, może i to zadziała, ale ja robię to tylko po to, żeby dostarczyć wam rozrywki. Drugą kartę graficzną umieściłem już w komputerze. Kurde, no nie mają lekko te gniazda P C I. Na zbyt dużą ilość miejsca to ja tutaj nie narzekam. Zasilacz uruchomiłem kawałkiem drutu. Pracuje. Wszystkie ledy kontrolne się świecą. Sprawdzę teraz, czy obie te karty są widoczne w systemie. Póki co obie ruszyły. Myślałem, że będzie konieczny restart BIOSa, ale to działa. Ok, w menadżerze urządzeń obie karty są widoczne. Podobnie w panelu sterowania Nvidia. Ok, z tego co czytałem, wystarczy teraz wepchnąć tutaj mostek S L I. Nie wiem tylko który, ten czy ten. Dajmy ten. Siedzi. Sprawdźmy, czy jebnie.
Nie jebło. Instaluję nowe sterowniki, bo w poprzednim panelu nie znalazłem opcji od S L I. Być może trzeba będzie to jeszcze włączyć w BIOSie, no jeszcze będę kombinował. Jak można było się spodziewać, gówno to znowu działa. Jeszcze chwilę pokombinuję i najwyżej sprawdzę to na siódemce. A więc tak, użyłem i jednego, i drugiego mostka i w obu przypadkach nie uzyskałem nic więcej oprócz lipy. W panelu sterowania Nvidii nie wyświetla się w ogóle funkcja S L I. Karty obie zostały rozpoznane, przy czym proponowanym rozwiązaniem jest to, aby jedna zajęła się wyświetlaniem obrazu, a druga obliczaniem fizyksa, czy jak to się tam czyta. Lepszych opcji na to nie ma, spróbuję odpalić Windows siedem i tam zobaczyć, co się dzieje. Coś mi się wydaje, że z tym S L I na dysze, tak jak z tym cyberpunkiem na siódemce, to znowu się wziąłem za coś, czego zrobić się nie da. Kurna jak zwykle. A tymczasem wjechały pyszne parówki w cieście francuskim pani Saperowej. Tu jeszcze pieczarki i papryka jest. Zajebiste. A przepraszam. Pieczarki, ser, ogórek i papryka. A więc na Windowsie siedem dzieje się zupełnie to samo, co jest dla mnie niezrozumiałe, ponieważ po coś te karty mają te złącza S L I, a po drugie zainstalowałem tutaj sterowniki chyba z dwa tysiące trzynastego roku. No za cholerę to nie chcę ruszyć, nie ma, nie mam pojęcia co jest. Może tutaj chodzić o różną prędkość portów P C I Express na przykład. Tak więc ustawiłem drugą kartę graficzną jako dedykowaną dla PhysXa. O ile dobrze pamiętam, G T A pięć korzysta z tej technologii i zobaczymy, czy to będzie działać. Szczerze mówiąc, wątpię. Ta dupa tam, karta się nudzi. Też nie mam trochę pomysłu. Chyba muszę iść i poczytać na temat. Myślę sobie, może popełniam podstawowy błąd i moja płyta główna nie obsługuje jednak S L I. No ale jednak jak byk jest napisane wszędzie, gdzie spojrzę. To, co mi przyszło do głowy, G P U Z pokazuje, że karty mają różne BIOSy. Pobrałem więc program do aktualizacji BIOSu oraz najnowszy BIOS i spróbuję go wgrać do obu kart. No, po pewnym czasie spędzonym na próbach i błędach znowu, BIOS jak widać się flaszuje. To samo zrobię jeszcze z drugą kartą i zacznę od początku. Tak więc najpierw trzeba zdjąć blokadę pamięci E P ROM. Co się udało. Następnie można sflaszować ROM, z tego co się dowiedziałem. Znaczy już to przetestowałem. Jakieś parametry typu myślnik A, myślnik sześć, nie wiem do czego służą, nieważne. Mój ROM nazywa się x x x x kropka rom. No i działa. Gówno to pomoże na pewno, ale próbować warto. dziewięćdziesiąt procent ludzi to są wartości z dupy oczywiście. Prawdopodobnie dałoby sobie z tym kurna spokój. I puściło te karcioszki na Allegro, bo widziałem, że całkiem nieźle stoją. Karty wykryte, BIOSy Takie same, kuźwa, a opcji S L I wciąż nie ma. Także ten, ja się z tym jebię, ale wygląda na to, że moja płyta główna jednak nie obsługuje S L I, a Crossfire od A M D. No siemaneczko, witam kolejnego dnia i zastanawiam się, jak rozwiązać teraz ten odcinek, bo się okazało, że wszystko, co tutaj robiłem, nie ma żadnego sensu. A więc powtarzając, ustawiłem wczoraj te karty w taki sposób, aby jedna generowała obraz, a druga była odpowiedzialna za obliczenia PhysXa. W... co ja tam sprawdzałem? W G T A pięć na przykład druga karta graficzna nie uruchamiała się w ogóle. Z tego, co później czytałem, chodzi o to, że PhysX jest obliczany albo przez procesor, albo przez kartę graficzną, zależy jak został zaprogramowany. W przypadku G T A prawdopodobnie nie korzysta on z karty graficznej w ogóle, nie wiem dokładnie jak to działa. Mam jeszcze Mafię dwójkę, o której czytałem, że właśnie korzysta z PhysXa liczonego na karcie graficznej. Mam nadzieję, że cokolwiek zadziała. W Mafii ustawiłem PhysX na wysokie, co jednakże nic nie daje. Czemu klatki spadają? Wykorzystanie proca małe, wykorzystanie grafiki małe, a klatki spadają, nie? Co jest do cholery? Moim zdaniem kontynuowanie tego jest żenujące i myślę, że nie ma sensu tego dalej ciągnąć. <laughs> Ogólnie rzecz biorąc, sorry za chujowy odcinek, ale tym razem... Tym razem się nie udało. Całość musi poczekać na płytę główną, która na pewno obsłuży S L I. A wrzucę to, bo szkoda mi roboty. No nic, mówił dla was Saper. Pozdrawiam, cześć.